Miałem bekę. Jak tam kurwa na przykład tak zbudowaliście.
Podhaczają mnie.
Teraz?
No.
Ojej, gdzie? Tam na...
Padł jeden!
Pad jeden?
Ta, bo jedno mordchura kolega jego.
Ojej.
Ale spierdalam.
Tylko...
Ale... Kurde, tego nie mam. Yy, Belzebuba, Belzebuba bi, Belzebuba bi, Belzebuba bi. Belzebuba. Belzebub, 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 Belzebub. Ja pierdolę! Legenda tibijska! Shot these guys! Brawo, Raszemku, kocham cię, kocham cię! Ja tym workiem się zajmę, a ty zajmij się drugim, okej?
Yy, tam jeden bug był, to nie wiem, czy wyrzuciłem go do ciebie, czy on wziął, ale to pewnie tam nic nie było takiego.
Level wbija.
Ja w ręku, człowieku. Ja wyjebany w półnia mam, ja na siebie patrzyłem, a nie na półnia jakiegoś. Na TeamSpeaku prawie go nie słyszałem.
Wpadli po mnie, wpadli po mnie.
Padli?
No. Mam mało manasów.
Biegnę, ale nie, nie wiem, czy... Co, jak wyskoczysz, to będziesz miał lipę, co?
Już mam lipę.
A kto tam wpadł? Oni?
No te, te chłopy.
A, jeszcze raz.
Mhm.
Nie lubię bić takich ludzi, co wiesz, mają wyjebane konkretnie jakieś na R S-ach. Nawet nie masz jak wyjść, bo pewnie stoi na pcharem jakiś.
Szotujcie to, szotujcie to!
Pa- zabiłeś kogoś.
Ja pierdolę! Jestem bogiem tej gry jebany! Co kurwa? Naprawdę fajnie w to gram, bo oni są na mnie. Proszę, szotujcie! Szotuj to! Jak walik na łeb bez i trzy manasy mam, czterdzieści many. Ja taki podekscytowany byłem, że nawet nie ogarnąłem, kto tego klipa robił. Kurde, zjedz coś, liderus. Ja pierdolę, shot this! Kurwa, szotujcie! Oni są najlepsi, oni są najlepsi! Oni są najlepsi, kurwa mać! Ja pierdolę! Shot this? On może wejść to i wziąć, patrz. Kurwa, on nie wie o tym.
Znacie Liderusa? Każdy go zna, on zawsze fajne pomysły ma.